Cześć, Daniel Ortega z tej strony i dzisiaj porozmawiamy na pewien trudny temat dla wielu osób. Po prostu niektórzy nie czują się komfortowo we własnej skórze. Ostatnio przedstawiono mi sytuację pewnej dziewczyny, która nie czuje się komfortowo z tym, jak wygląda. Nie czuje się komfortowo z tym, kim jest, albo nie czuje się komfortowo z tym, co czuje i do kogo czuje. Ok? Ma pewien żal, a raczej poczucie winy, ponieważ czuje w ten sposób, a nie inny. I wielu z Was może borykać się z tym problemem. Czujecie się winni, że czujecie lub jesteście tacy, a nie inni, ponieważ macie pewne narzucone normy moralne z waszego otoczenia lub społeczeństwa, w którym żyjecie. Jest to dosyć spory problem i często bardzo spotykany, dlatego dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwać, może być długi, może być krótki. Powiem tylko to, co ja o tym myślę. Mam nadzieję, że pomogę tej dziewczynie, bo prawdopodobnie będzie oglądać ten filmik. Mam nadzieję, że pomogę też Wam, niektórym, którzy mogą mieć podobny problem. Dlatego, jak mówiłem, zacznijmy od początku, czyli nie podoba mi się jakby coś we mnie, nie podoba mi się moje ciało, nie podoba mi się otoczenie, w którym żyję, nie podobają mi się warunki, w których żyję. W tym momencie jestem zmuszony Wam dać pewien, jakby to określić, opiernicz, no po prostu mówię to w ten sposób, ponieważ nie znalazłem innego słowa w tym momencie. Mam tu na myśli to, że jeżeli nie podobają Wam się warunki, w których żyjecie, nie podoba się Wam Wasze otoczenie, nie podoba się Wam Wasze ciało i macie moc, żeby to zmienić, tak? Macie wybór, możecie podjąć pewną decyzję o zmianie na lepsze, to jak najbardziej jesteście zobligowani, żeby to zrobić. Powiedzmy, że nie podoba się Wam Wasza sylwetka, jak najbardziej możecie tą sylwetkę zmienić na lepsze. Tak? Jeżeli jesteś facetem, jesteś chuderlakiem, jak najbardziej możesz zacząć trenować, możesz zacząć się porządnie odżywiać, możesz zacząć szukać pomocy u osób, które się na tym znają. Jeżeli jesteś otyły albo otyła, to też jesteś w stanie zmienić swoje życie na lepsze, jesteś w stanie schudnąć, jesteś w stanie dobrze się odżywiać. Oczywiście mówię tutaj o przypadkach, jeżeli macie jakby możliwości. Są takie ekstremalne przypadki, gdzie jak na przykład choroba, gdzie jest trudno takie coś zrobić, ale mówię tutaj o momentach, gdzie jesteście w stanie coś z tym zrobić, jesteście zobligowani, żeby to zrobić. Tak samo jest z zmianą swojego życia na lepsze, zmianą swojego otoczenia, czy zmianą warunków, w których żyjecie. Jak najbardziej jesteście to w stanie zmienić na lepsze. Natomiast to troszeczkę trwa, krok po kroku. Musicie jakby poświęcić więcej czasu na naukę, musicie starać się o lepszą pracę, starać się zarabiać więcej, musicie być cały czas głodni, musicie być głodni zmiany na lepsze, jeżeli chcecie rzeczywiście tą zmianę zauważyć. Więc da się. Da się zmienić na lepsze, da się zmienić swoje ciało, da się zmienić swoje poglądy, da się zmienić swoje otoczenie i da się zmienić warunki, w których żyjecie w tym momencie. Tutaj nie macie wymówek, ok? Więc to jest pierwszy temat, który chciałem jakby podkreślić, że jeżeli da się coś zrobić, jeżeli da się zmienić na lepsze, to powinniście to zrobić. Nie powinniście, powiem szczerze, marudzić, że takie coś się dzieje, że jestem gruby, albo to, tamto, że żyję w takich warunkach. Nie powinniście marudzić z tego powodu, powinniście robić wszystko, co w waszej mocy, żeby zmienić to na lepsze. Ok, tamten temat mamy już za sobą. Oczywiście mogę go rozwijać w nieskończoność. 45 minut mówi na temat samorozwoju, jak poprawić sylwetkę, jak poprawić swój styl życia, jak zmienić otoczenie i tak dalej, i tak dalej. Ale musimy przejść na troszeczkę bardziej bolesny temat, mianowicie żal i poczucie winy. Żal i poczucie winy to jest jeden z najgorszych wynalazków rodzaju ludzkiego, ponieważ jest to jeden z wynalazków rodzaju ludzkiego. Czujemy się winni, ponieważ czujemy w taki, a nie inny sposób, ponieważ wierzymy w to, a nie w coś innego, ponieważ to nam się wydaje być sensowne, a to nie. Jest pewna norma moralna narzucona z społeczeństwa, tak, na podstawie powiedzmy jakiejś starej książki, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. I są osoby, które czują się winne, ponieważ czują w taki, a nie inny sposób, czują się nienormalne. I to jest ten problem, który ma ta dziewczyna i prawdopodobnie też wielu z Was. Czujecie tak, a nie inaczej, zakochujecie się w takich osobach i później czujecie się winni, czujecie się nienormalni lub ludzie nazywają Was nienormalnymi, że robicie to źle, że jest to jak najbardziej niepoprawne, że jesteście nienaturalni, że jest to nienaturalne. Czujecie się winni. Okay? Po pierwsze, bo chyba wszyscy już rozumią, o co mi tutaj chodzi i co ta dziewczyna przeżywa. Po pierwsze, to nie jest nienaturalne, to nie jest, to jest jak najbardziej normalne. Po drugie, to jest twoje życie. Możesz żyć, jak ci się podoba. Nikt za ciebie nie umrze, dlatego nikt też nie powinien za ciebie żyć. Dopóki to, w co wierzysz, dopóki to, jak kochasz, w kim się zakochujesz, dopóki to, co robisz, dopóki to, jak czujesz, nie krzywdzi drugiej osoby, oczywiście mam tu na myśli jakby krzywdy fizycznej, dopóki nie narzucasz swoich racji drugiej osobie w sposób krzywdzący, w sposób bardzo, jakby to określić, negatywny, okay? Nazwijmy to negatywny, dopóty możesz wierzyć w co chcesz. Możesz wierzyć w co chcesz, czuć jak chcesz, zakochiwać się w tym, w kim chcesz. Nie ma z tym kompletnie nic złego. Więc podsumowujmy to wszystko dla osób, które nie czują się dobrze z tym, jak wyglądają lub nie czują się dobrze z tym, jak czują. Okay? Po pierwsze, jeżeli nie czujesz się dobrze z tym, jak wyglądasz, zawsze masz moc, jakby, żeby to zmienić. Tak? Zawsze masz moc, żeby to zmienić. Zawsze jesteś w stanie zrobić coś w tym kierunku, żeby to zmienić. Jeżeli nie podoba Ci się Twoje życie lub nie podoba Ci się styl życia, nie podoba Ci się Twoje otoczenie, zawsze masz moc, żeby zmienić to otoczenie prędzej czy później. Oczywiście momentami jest trudniej, momentami jest łatwiej. Musisz po prostu podjąć pewne działania, żeby to zrobić. Po drugie, nie czuj się winny albo winna przez to, jak czujesz i co czujesz do danej osoby. To są Twoje uczucia.
To jest twoje życie. Jak mówię, dopóki nie krzywdzisz nikogo, dopóki jesteś dobrą osobą, dopóki jakby jesteś uczynną osobą, to możesz robić, co ci się podoba, możesz żyć jak ci się podoba, możesz być kim chcesz i możesz kochać kogo chcesz. Więc to była moja wiadomość dla tej dziewczyny i prawdopodobnie też dla wielu z Was. Niektórzy z Was właśnie nie czują się komfortowo we własnym ciele, niektórzy z Was nie czują się komfortowo we własnym otoczeniu lub w otoczeniu, w którym żyjecie i niektórzy z Was nie czują się komfortowo z tym, jak czują i co zaczynają czuć. Pamiętajcie, że w każdym przypadku jesteście w stanie coś z tym zrobić, w tym ostatnim nie ma żadnego problemu, możecie czuć, jak Wam się tylko podoba. Więc to by było na wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że jakoś pomogłem tej dziewczynie, mam nadzieję, że wszystko z nią będzie w porządku. Tak czy inaczej, trzymajcie się, powodzenia, pamiętajcie, żyjcie jak Wam się podoba, to jest Wasze życie. Dopóki jesteście dobrymi ludźmi, wszystko jest w moich oczach w porządku. Trzymajcie się.